Wziął zakładników w banku, żądał okupu. Finał akcji Gruzja, napastnik przetrzymujący zakładników w banku aresztowany. Uzbrojony mężczyzna, który przez 8 godzin przetrzymywał w środę 21 października zakładników w oddziale Banku Gruzji w Zugdidi na zachodzie kraju, domagając się 500 tysięcy dolarów okupu, został aresztowany przez policję, podała wieczorem telewizja publiczna. Wcześniej wypuścił 3 osoby, w tym kobietę w ciąży. W Zugdidi operacja specjalna zakończona. Policjanci wyprowadzili napastnika z podniesionymi rękami. Według posiadanych informacji sam oddał się w ręce policji, podała telewizja. Poinformowano też, że wszyscy zakładnicy są już oswobodzeni, a napastnik został przewieziony w konwoju na posterunek policji. Domagał się 500 000 dolarów zamaskowany sprawca ataku na bank, w wojskowym mundurze, z bronią automatyczną i ręcznym granatem, wziął jako zakładników 20 osób, pracowników banku i klientów. Domagał się 500 tysięcy dolarów i bezpiecznego wydostania się z budynku. Najpierw uwolnił kobietę w ciąży, a potem, w trakcie negocjacji, dwóch innych zakładników, informował wcześniej wiceszef gruzińskiego MSW Władimir Borcwadze. MSW wszczęło śledztwo z artykułów dotyczących rozboju, bezprawnego posiadania i noszenia broni palnej oraz wzięcia zakładników.